Sposobem doszliśmy do końca tej debaty. Mam nadzieję, że panowie jesteście usatysfakcjonowani. Po pierwsze, można powiedzieć tak, że frekwencja na widowni nie jest wielka, ale ja bym się tym nie przejmował, bo materiał i tak będzie w internecie. Na pewno poprzez kanały facebookowe czy jakiekolwiek inne kanały, również wy jako kandydaci rozniesiecie linki, więc przekaz na pewno będzie dużo bardziej medialny niż dzisiaj. Mam nadzieję też, że dzisiejsze nasze spotkanie stanie się jakimś cyklem tego typu, że gnieźnieńskie media jakby zbiorą się w jeden organizm, w jedno ciało i przygotują jakby za 4 lata lub za 3, jeżeli chodzi o samorządówkę, szereg więcej, bardziej ciekawych debat. No niestety my jako portal nie byliśmy w stanie zaprosić wszystkich kandydatów ze wszystkich z uwagi na to, że ani nie ma na to czasu, ani nie ma też na takie przedsięwzięcie sali. Również widać, jakie jest zaangażowanie społeczne. Wolimy narzekać, jesteśmy ciągłymi malkontentami, a jeżeli dochodzi co do czego, no to nie ma nas na tej widowni, nie chcemy aktywnie uczestniczyć, nie interesują nas sprawy lokalne jako mieszkańców, interesuje nas przyjazd ludzi szerokiego formatu, to jest ważniejsze, widać dla Gnieźnian, niż spotkanie się z kandydatami, którzy tak naprawdę tutaj oni, jeżeli każdy z panów się dostanie do parlamentu, to wiadomo, że wy będziecie dla naszej społeczności lokalnej pracować, wy będziecie lobbować, będziecie działać, nie ci, którzy przyjeżdżają z wielkiej polityki, z wielkiego świata, tylko po to, żeby pokazać się, medialnie sprzedać. I bardzo jeszcze raz chciałbym podziękować za to, że znaleźliście panowie czas dla mojej debaty, dla mojej osoby, że mogliśmy tutaj siebie nawzajem wysłuchać, wy nawzajem siebie, czasami też moich jakby spostrzeżeń musieliście przy okazji też jakby chcąc nie chcąc wysłuchać i jeszcze raz bardzo wam dziękuję i poproszę teraz widownię nie o oklaski dla Łukasza Naczasa, ale dla wszystkich, bo to są wszyscy dzisiaj bohaterami, nie tylko Łukasz Naczas, więc zachęcam do oklasków.
Czy głosu można zabrać? Głosu nie można zabrać?
Niestety dzisiaj mamy tak napięty plan, szanowna pani, mamy tak napięty plan, że...
Chciałabym głos zabrać. Chciałabym coś powiedzieć.
A to prosimy, niech pani powie.
No to po to przyszłam, żeby tu posiedzieć tylko, czy chcę coś tu przekazać?
No to proszę. No to proszę, proszę.
Jeżeli mamy czas,
To chyba wolno mi głos zabrać.
Czyli my mamy czas, ale... No to proszę, niech pani tutaj podejdzie.
to nie o ryzyko. Czemu nie? Rozmawiajmy, skoro to jest
Ale naprawdę będzie to tylko jedno pytanie i szanowna pani, chciałbym...
To nie pytanie, tylko chciałabym powiedzieć.
Znaczy, skupimy się na pytaniu, nie na oświadczeniu, bo chodzi o to, żeby zadać merytoryczne pytanie. No to słucham.
Jeśli chodzi o pana Naczasa, mam wielkie, wielkie pretensje do pana, ponieważ czuję się bardzo mocno obrażona jako katoliczka. Pan chyba, przepraszam bardzo, ale jest chyba niedouczony i nie zna kompletnie historii Kościoła, bo pan w ogóle takie bzdury opowiada, jakby pan był dzieciątkiem małym, który je.
Ale szanowna Pani pytanie.
Jeśli chodzi o Platformę, proszę państwa, co tu dużo mówić? Platforma Obywatelska, widzimy, jak rządzi razem z PSL-em. PSL zdradził rolników, to jest jedno, a Platforma przecież widzimy, że jest rozbiór Polski na naszych oczach. I co będziemy tutaj mówić? Dziękuję.
Ale PiSu dzisiaj nie ma, proszę pani. Właśnie, dlaczego nie ma? Tym optymistycznym akcentem dziękujemy za...
Ja mam do pani taką prośbę. Niech pani zrobi niespodziankę swojemu proboszczowi i zagłosuje na ruch Panikota.
Dziękujemy za wypowiedź.
Czy ja mogę się odnieść, bo to było do mnie pytanie, więc ja szanując tutaj szanując panią i pani pytanie,
Przeciwko Kościołowi, na pewno nie będę na Na pewno nie.
Ja panią też szanuję, dziękuję.
odpowiadam, bardzo dobrze znam historię Kościoła. Bardzo dobrze pamiętam, jak palono na stosach za różne herezje, wymyślano ludziom i palono na stosach w średniowieczu. Znam historię Kościoła, niestety nie popieram w całości.
Dziękujemy za wypowiedź.
I nie tylko za herezję, ale po to, żeby przejąć majątki.
I tym oto akcentem kończymy dzisiejszą debatę. Dziękuję.
Chyba tak udowodnię, że pan zna, panie Lata.